Jest wiele ciekawych rzeczy, o których jeszcze nie wiesz. Zapraszamy na fakty. Chcesz być na bieżąco z każdym materiałem? Zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. Polska. Kraj, który ma ponad tysiącletnią historię, bogatą kulturę i niesamowite tradycje. Ale czy wiesz, że niektóre fakty o naszym kraju potrafią zaskoczyć nawet Polaków? Zostań ze mną, bo dziś pokażę Ci 10 niesamowitych faktów o Polsce, o których prawdopodobnie nie miałeś pojęcia. Fakt pierwszy. Polak odkrył planetę poza Układem Słonecznym. Prawdziwą wisienką na torcie jest fakt, że to właśnie Polak, nie kto inny, Aleksander Wolszczan, odkrył pierwsze planety poza naszym Układem Słonecznym. Dzięki niemu wiemy, że w kosmosie istnieją inne światy. Fakt drugi. Polska miała jedną z pierwszych konstytucji na świecie. 3 maja 1791 roku Polska uchwala Konstytucję 3 maja, drugą na świecie po amerykańskiej. To był ogromny krok w stronę nowoczesności i równości obywatelskiej. Fakt trzeci. Polacy stworzyli najpopularniejszy język programowania gier. Czy ty wiesz, że Polak Paweł Sasko i cały zespół CD Projekt Red stworzyli Red Engine, na którym działa m.in. wspaniała gra Wiedźmin Trójka i Cyberpunk 2077? To jeden z najpotężniejszych silników do gier RPG na świecie. Ciekawe, co? Fakt czwarty. Polacy zdobyli Mount Everest zimą jako pierwsi. W 1980 roku Krzysztof Wielicki i Leszek Cichy dokonali niemożliwego. Zdobyli Mount Everest zimą jako pierwsi ludzie w historii. Niebywałe, prawda? Polacy stali się wtedy legendą himalaizmu. To jest naprawdę wielkie osiągnięcie. Fakt piąty. Polska ma hymn, który powstał na emigracji. Czy wiedzieliście, że Mazurek Dąbrowskiego został napisany we Włoszech przez Józefa Wybickiego w 1797 roku? To symbol nadziei i patriotyzmu. Hymn, który narodził się poza ojczyzną. Fakt szósty. Polska ma najstarszy las w Europie. Tak, to prawda, Polska ma najstarszy las w Europie i jest nim Puszcza Białowieska. To ostatni pierwotny las nizinny w Europie. Istnieje w praktycznie niezmienionej formie od tysięcy lat. Faktem jest to, że w Polsce górują lasy, ale to jest dom żubra, naszego narodowego symbolu i prawdziwy cud natury wpisany na listę UNESCO.
Fakt siódmy. Polska ma jednego z najmłodszych profesorów na świecie. Czy wiedzieliście, że profesor Marcin Jakubowski został profesorem mając zaledwie 29 lat? To dowód, że Polacy potrafią zadziwić świat nauki nie tylko w kraju, ale i za granicą. Bądźmy z niego dumni. Fakt ósmy. Polska wynalazła klocki Lego pośrednio. Choć Lego to duńska marka, to właśnie Polak Czesław Kuźmiński opracował w latach 60. technologię formowania tworzyw sztucznych, która później została zaadoptowana przez Lego. Bez Polaków nie byłoby tak idealnych klocków. Fakt dziewiąty. Geograficzny środek Europy. Tak, on jest właśnie w Polsce. Wielu o tym nie wie, ale jeden z geograficznych środków Europy znajduje się w Polsce, konkretnie w miejscowości Suchowola na Podlasiu. To miejsce zostało matematycznie wyznaczone już w XVIII wieku. Niebywałe, prawda? Polska i środek Europy. Fakt dziesiąty. Polska ma największy na świecie zamek z cegły. Zamek w Malborku to prawdziwy gigant. To największy zamek z cegły na świecie i jedna z największych średniowiecznych budowli w Europie. Zbudowany przez Krzyżaków w XIII wieku, a dzisiaj jest wpisany na listę UNESCO. I to było 10 niesamowitych faktów o Polsce. Który z nich najbardziej Cię zaskoczył? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych ciekawostek ze świata, a nas to motywuje do kolejnych działań. Pozdrawiam Was serdecznie.